Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Wartą Poznań. Jest z nami trener gości, pan Piotr Tworek.
Dzień dobry.
Panie trenerze, poprosimy na początek o komentarz do meczu.
Może zanim skomentuję dzisiejsze wydarzenie, to chciałbym powiedzieć coś ważnego i nie boję się tego powiedzieć, bo moi chłopcy zrobili dzisiaj niesamowitą rzecz. Na 5 kolejek przed końcem rozgrywek utrzymaliśmy się w Ekstraklasie, gdzie taki był cel główny i to udało nam się dzisiaj zrobić. Jestem ogromnie dumny z tych moich piłkarzy i chylę czoła przed nimi, bo od pierwszego meczu z Lechią Gdańsk do dnia dzisiejszego i śmiem twierdzić, że do następnego również i do kolejnego tak będą biegać, tak będą pracować, tak będą grać. Także dziękuję Wam, chłopcy, i cieszcie się tą chwilą, bo na Wiśle Kraków nie wygrywa się często. Co do meczu, spodziewaliśmy się trudnego spotkania ze względu na fakt, że po pierwsze Wisła Kraków gra u siebie, potrzebuje punktów. Po drugie zespół dobrze wybiegany, dobrze przygotowany i starający się od razu odebrać piłkę na połowie przeciwnej. Musieliśmy się tego wystrzegać i z różnym skutkiem to w pierwszej połowie nam wychodziło, natomiast w drugiej już tego miejsca było troszeczkę więcej i sobie ułożyliśmy spotkanie tak, jak dzisiaj planowaliśmy. Tyle, cieszę się ogromnie i przed nami teraz długa podróż do domu. Musimy się szybko zregenerować, ponieważ we wtorek kolejne trudne spotkanie, tym razem z Rakowem Częstochowa i musimy być na to spotkanie gotowi w 100%.
Dziękuję, mamy dwa pytania. Sławomir Lechna pyta, dlaczego Kuzimski rozpoczął mecz na ławce i dlaczego zobaczyliśmy go na boisku tak późno?
Bo taki mieliśmy dzisiaj taki sposób na Wisłę Kraków. Wiedzieliśmy, że ich lewa strona, Sadlok i Yeboah, bardzo ofensywna i dobra. Musieliśmy ją zamknąć, dlatego Grzesik i Kuzdra. I wiedzieliśmy, że po stracie zespół Wisły będzie szybko atakował nas na naszej połowie, dlatego staraliśmy się dać możliwość utrzymania piłki poprzez podanie na dziewiątkę, w odpowiednich oczywiście sektorach, a Adam jest do tego dobrze przygotowany. Kuzimek to jest inny typ zawodnika i wiedzieliśmy, i Kuzimek też to wiedział przed meczem, że jeżeli wejdzie, to na pewno będzie więcej tego miejsca na boisku miał i na pewno strzeli bramkę. I to są takie słowa, które dzisiaj do niego skierowałem. No i się udało. I się sprawdziły te słowa.
Piotr Jawor z Interii pyta, czy taka wygrana smakuje podwójnie. Mecz, szczególnie w pierwszych 45 minutach, nie wskazywał bowiem, by ktokolwiek zasługiwał na wygraną.
No bo w pierwszych 45 minutach mecz toczył się od jednego pola do drugiego pola bramkowego, w środkowej strefie boiska mecz walki. Każdy chciał nie popełnić błędu. Przecież w pierwszych fragmentach Wisła Kraków bardzo agresywnie, bardzo mocno starała się zrobić wszystko, żeby przechwycić piłkę i jeżdżąc na przysłowiowym tyłku spodziewaliśmy się takiej reakcji Wisły Kraków, ponieważ my podobnie gramy. My też walczymy o każdy centymetr na boisku. W drugiej połowie troszeczkę było więcej tego miejsca i na pewno nam łatwiej się grało. No i trzeba przyznać, że ta kombinacja Czyżycki, Kuzimski, no przepiękna i Kuzimek zrobił to, co do niego należy. Mogliśmy też stracić bramkę, bo kilka stałych fragmentów było w naszym polu karnym groźnych i obawialiśmy się tych stałych fragmentów, ale też mogliśmy podwyższyć, bo sytuacja, gdzie Mario miał uderzenie, no mógł wydusić z tego więcej.
To wszystkie pytania. Bardzo dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.